Witam serdecznie w ten niedzielny poranek. Chciałem Wam pokazać, co piję rano na czczo od dłuższego czasu. A jest to wyciśnięte dwie cytryny. Może tak pokażę. Mam wyciśnięte dwie cytryny. Ostropest plamisty, mielony, pieprz, ale powinien być ogólnie ziarnisty i zmielony, żeby był świeży. No ale muszę mieć to, to, co, to, co jest. I kurkuma. Kurkuma bio. Tu jest dwieście gramów w zielarskim kupiona. I takie preparaty. Spirulina i chlorella. I tutaj mamy. To jest, to jest spirulina. Te dwie, a to jest chlorella. No i to wszystko. Kurkumę tutaj łyżeczkę dodaję płaską od zupy. Yy, szczypta pieprzu, bo po, w połączeniu kurkuma z pieprzem to, to daje podobno dwa tysiące dwa procent mocy. O, gołąbek przyleciał. Sobie podziubać. dwa procent mocy, więcej działania związków w kurkumie. Jedz sobie, jedz. Ja tu dokarmiam ptaki. Od razu taka anegdota. Eee, ja dokarmiam ptaki, będę dokarmiał. Ja tu wysypuję ptaszkom e, wszystko po prostu. Nawet marcheweczkę sobie dziubią, makaron, e, chlebek, ziemniaki wysypuję. Przylatują mi tu ogromne te rybitwy, czy to nie, bo to nie są chyba mewy. Są rybitwy chyba. Yy, Maksiu, Maksiu, co się stało? Synek. I przylatują mi tu stada, stada tych, tych ptaków, wron, gołębi, rybitw. Czasami coś rzucą na dół, jakiś chleb.
Zrzu- zdarza się, że, że zrzucą na dół. Także to nie jest celowe wyrzucanie jakiegoś pokarmu przeze mnie, bo tak może jakiś ktoś sobie pomyśleć z sąsiadów, że ktoś wyrzuca, nie wiem, kawałki chleba albo nie, po prostu one tu przylatują yy, i, i, i żrą całym stadem i to czasami coś, coś spadnie. Także do wiadomości yy, sąsiadów, ja nic celowo nie zrzucam. Żadnego chleba ani, ani nic. No bo mówię, może się tak zdarzyć, że coś tam spadnie. Czasami sam wychodzę z psem, to widzę, że kawałeczek jakiegoś chleba leży, ale to, to mówię, to nie jest, to nie jest celowe, to ptaki przylatują. A będę je dokarmiał i każdy powinien dokarmiać ptaki, bo zobaczcie, jaki, jaki ładny ptaszek. Sobie przyleciał. O, widzicie, wrona przyleciała. O. Widzicie? Pogoniła. Ale, ale nie podejdzie. Ona jest, o, nie, podeszła. Się nie, nie rusza. O. To jest wrona. I to było na tyle. Ja wypijam mój eliksir i idę z psem. Życzę wszystkim miłej niedzieli. Pozdro.